Siema, siema, siema. Z tej strony Patryk Sanetra i zdecydowałem się, no nie musicie pisać i zagramy sobie w to. No to tak. Yy, ja sobie skina wybiorę na przykład takiego fajnego. Yy, czekajcie. Ła, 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 ła. Dobra, tego. Pamiętajcie się, będę się zawsze w każdej grze, w, każ w każdej ręki nazywał się z dużej litery X, z dużej nie X, czekajcie, V i nazywam się P, Q, D, Q, no, nie, sorry, X, V, P, R, O, jest gitara. Tworzymy świat, player. No, dobra. Sorry, musi być kuna. Szerko? Bardzo szeroko.